Kto rozwalił worki? Odesia, Odesia, proszę pani, kto rozwalił mamy worki na żwirek? Proszę pani, kto to zrobił? Kto to zrobił? Wiesz, kto to zrobił? No to, że mama przez przypadek zapomniała, zostawiła, ale kto to zrobił? Kto to wziął to? Rozwalił po całości, proszę pani. No kto? To nie ty. To pewnie Rudy. Rudy jest niewinny, pamiętaj o tym. On za kolor jest niewinny, ale ty to przegięłaś pałkę. Ewidentnie widać, że to ty. Jeszcze udajesz teraz, tak? Że to nie ty. No nie wiem. Szukamy winnych, zrobimy śledztwo. Zobaczymy. Wstawimy post. Zobaczymy. Niech powiedzą, kto jest najbardziej winny w tym wszystkim. No ty nie, no. Zabierasz się po prostu w kąt i ty na pewno nie. Rudy, może ty. Rudaśku mój. To ty zrobiłaś? To ty to zrobiłaś? No zobacz. Nie, to nie ty. No to szukamy winnego.